Konferencja dotycząca przyszłych obchodów Święta Niepodległości odbyła się w Koszarach Bałtyckich i udział w niej wzięli marszałek województwa, prezydent Szczecina oraz dowódcy Wielonarodowego Korpusu Północno-Wschodniego i dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej. Jako pierwszy głos zabrał generał dywizji doktor Ryszard Srokosz.
Tradycją się już stało, że na zaproszenie przez stałego przedstawiciela Rzeczpospolitej Polskiej przy NATO, pana ambasadora Winida, zapraszane są władze samorządowe regionów, oczywiście polskich miast, w tym również przedstawiciele jednostek wojskowych stacjonujących w tych miastach do wspólnego celebrowania obchodów Święta Niepodległości w Brukseli.
Spotkanie międzynarodowej społeczności Kwatery Głównej NATO z historią Polski, połączone z prezentacją różnych regionów kraju, stało się brukselską tradycją. W tym roku zaszczyt przygotowania tego wydarzenia przypadł Szczecinowi.
Jakiś czas temu stałe przedstawicielstwo Rzeczpospolitej Polskiej przy NATO zaproponowało nam, Pomorzu Zachodniemu i miastu Szczecin, abyśmy włączyli się w obchody, w obchody Święta Niepodległości jedenastego listopada, które rokrocznie organizowane są przez właśnie stałe nasze polskie przedstawicielstwo przy NATO. Jest to pewna szansa również na zapromowanie naszego regionu na tej arenie międzynarodowej, a z naszego punktu widzenia mamy co w tej materii również promować.
Uroczystość obchodów Święta Niepodległości to doskonała okazja, aby przybliżyć wszystkim gościom charakter naszego regionu i miasta. Zaproszonych gości witać będą przedstawiciel R P przy NATO, prezydent Szczecina, wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego, dowódca korpusu oraz dowódca dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej Marek Tomaszycki.
Ponieważ dowództwo dwunastej Dywizji jest ulokowane tu w Szczecinie, to jest mi niezmiernie miło, że będę mógł uczestniczyć w tym, w tej promocji miasta Szczecina i pokazać <clears throat> te dobre więzi, które są, pokazać tradycję, pokazać historię dwunastej Dywizji, dowództwa dwunastej Dywizji, jednostek dwunastej Dywizji, które są <clears throat> nierozerwalnie związane ze Szczecinem i ziemią szczecińską, i pokazać dzień dzisiejszy. Jakim związkiem taktycznym jesteśmy, jak się szkolimy, jakie osiągnięcia mamy, ale również to, do czego w przyszłości dążymy.
W Szczecinie stacjonują międzynarodowe wojska i dzięki tej współpracy cywilno-wojskowej wzmacnia się wielokulturowość miasta i regionu. W uroczystościach w Brukseli wezmą udział przedstawiciele państw, między innymi z Niemiec i Francji. Co ciekawe, akcentem tej uroczystości będzie recital Orkiestry Wojskowej ze Szczecina.
Tutaj chodzi nie tylko o to, aby pokazać współpracę na tym polu wojskowo-cywilnym, która funkcjonuje od wielu lat między miastem, samorządem, a strukturami wojskowymi, tymi polskimi, tymi międzynarodowymi, ale też chodzi o to, aby pokazać Szczecin, pokazać nasz region, Dyplomatom, po, pokazać tym osobom, które no, powiedzmy w tej strukturze NATO są wpływowe, aby pokazać, że jest to dobre miejsce do inwestowania.
Takie uroczystości jak ta zawsze cieszą się powodzeniem, więc i ta, jak zapewnia prezydent Szczecina, musi się udać. Na uroczystości gościć będą regionalne przysmaki, dekoracje w kolorach biało-niebiesko-zielonych, a także miasto Szczecin ufunduje drobne upominki dla gości, które przypominać będą o Szczecinie.
Chcemy pokazać Szczecin i region z właściwej strony, a więc będziemy mieli materiały promocyjne, materiały informacyjne, trochę produktów regionalnych, możemy tak to nazwać, ze Szczecina, trochę konkursów również zapraszających do Szczecina, bo zaprosiliśmy tutaj do współpracy firmy z naszego miasta, które będą również fundatorami pobytów weekendowych w Szczecinie. Będziemy mieli wystawę, a więc Szczecin z lotu ptaka, a więc coś, co warto zobaczyć, coś, co zawsze budzi pozytywne emocje i skojarzenia.
Szczecin bardzo się stara, by zaprezentować miasto z jak najlepszej strony, ale także chce gościom, którzy przybędą na tę uroczystość, przybliżyć nasz region. Cała uroczystość odbędzie się w stołówce kwatery głównej w Brukseli. Catering zabezpiecza Urząd Marszałkowski na kwotę szesnastu tysięcy złotych, a miasto Szczecin ufunduje drobne upominki dla gości. Ciekawostką jest, że cały wystrój sali będzie nawiązywał do kolorów naszego regionu, a wyglądając przez okno będzie można zobaczyć zdjęcia naszego miasta.